Hej, witam Was kochani bardzo serdecznie. Postanowiłam nagrać Wam dzisiaj filmik, który mam nadzieję, że Wam się spodoba. A mianowicie pokazać Wam, jak przechowuję swoje kosmetyki. <clears throat> Aż mnie przytkało. Ponieważ ja wcześniej te kosmetyki, tutaj będzie mowa o kosmetykach głównie pielęgnacyjnych, trzymałam na biurku, w różnych pudełkach, koszyczkach i innych takich rzeczach. Natomiast nie byłam z tego zadowolona, nie podobało mi się to. Początkowo może tak, ale jednak wyrosłam <laughs> z takiego cieszenia się każdym produktem i stawiania ich na wierzchu. Wolę mieć to pochowane, bo kiedy trzymamy na wierzchu kosmetyki, to też sobie dorabiamy roboty i musimy je odkurzać, sprzątać, czyścić i tak dalej. Część kosmetyków też nie lubi być gdzieś tam na wierzchu, nie daj Boże na słońcu, także lepiej je schować. No i dlatego wybrałam się do Ikei i zakupiłam taką oto komodę. To jest komoda, która ma, jak widzicie, trzy szuflady. Ta pierwsza jest troszeczkę węższa, te dwie są szersze. I ta komoda jest z Ikei i kosztowała 89 zł. Tutaj <laughs> możecie od razu zobaczyć, o tu coś leży nie tak. Tutaj jest moja nowa lampka z Ikei, która kosztowała 9 zł. Tutaj mam takie suszone zapachowe tam z Ikei też. Tutaj trzymam bransoletki, tutaj część mojej biżuterii. Jeżeli chcecie filmik, jak przechowuję biżuterię, to dajcie mi znać. A to jest mój nowy kwiatek, nazywa się Juncus spiralis, to jest żywy kwiatek kupiony w Biedronce za 7 zł. No i przechodzimy do zawartości szuflad. W dwóch szufladach mam to, co Wam chcę pokazać. To jest pierwsza szuflada. <clears throat> I to są... Tutaj znajdują się rzeczy, które chcę mieć pod ręką. Dlatego tutaj są chusteczki. Normalnie te chusteczki miałam też gdzieś na biurku, przy łóżku właśnie, ale na wierzchu. Jednak ja wolę mieć je tutaj schowane, to mi się nie kurzy, nic się z tym nie dzieje. Tam dalej mam zapas żarówek, mam mydełko, które dostałam od Alberta mamy, bo była ostatnio na wyjeździe. I tak, i jeszcze to, co Wam chcę powiedzieć, to, że warto sobie tą szuflady w ogóle organizować i przechowywanie kosmetyków. I w Ikei możecie kupić takie opakowania, takie jakby pudełka, które można po prostu poukładać w szufladzie i coś tam sobie do tego włożyć. To kosztuje niewielkie pieniądze, bo takie najbardziej podstawowe wzory, burza jest, najbardziej podstawowe wzory, takie białe, zwykłe, to są chyba za 10 zł, kilka sztuk tych opakowań, tych przegródek, jakieś tam za 20, za 19, no za 30, różne, różne. Jednak mam bardzo dużo w domu różnych pudełek, kartoników, więc po prostu je wykorzystałam.
To, co <laughs> tutaj chcę mieć pod ręką, żeby sobie móc używać. To jest balsam z... A jeden paznokieć mam niepomalowany. <laughs> Czary mary. Balsam z Nivei, krem pod oczy z Ziai, krem do rzęs, dezodorant. Tutaj trzymam różne próbki. I tutaj mam rzeczy do pielęgnacji twarzy. Chciałam je mieć na wierzchu w pierwszej szufladzie, a że ona jest taka właśnie trochę węższa niż te pozostałe, to to musi leżeć, nie może stać. No ale tutaj mam serum z witaminą C, które kończę, ten peeling z 5% kwasem salicylowym, krem z Biodermix z wyciągiem z pereł. To dostałam ostatnio na spotkaniu vlogerek. To jest krem matujący do cery tłustej mieszanej z Biodermy, jak widzicie SPF 30. Tutaj mam moje serum hialuronowe. To jest coś, co dostałam ostatnio z firmy Forever Young. To jest taki po peelingu nawilżacz. Tonik z Tołpy. To też dostałam na spotkaniu vlogerek i Vostin krem do rąk. Krem do stóp Ziaja Blocker, którego czasami używam na noc. O, <laughs> tutaj są moje lekarstwa różne, jakaś tam maszynka się zapodziała. Lakiery do paznokci i tu mam coś ze spotkania vlogerek. To jest Alma X-Nail Almea. W ogóle nie wiem, co to jest, jeszcze do tego się nie ogarniałam. W każdym razie to jest olejek do pielęgnacji paznokci i skórek, jak widzicie. No to wszystkie moje lakiery, jakieś tam rzeczy do paznokci. Tu trzymam, tam trzymam różne świeczki, takie wiecie, tea lighty małe i moje dwa woski z Yankee Candle, które kupiłam ostatnio. I się jaram, że mam, chociaż tyłka nie urywają, powiem wam szczerze. I druga szuflada. No to jest moja drogeria. <laughs> To jest naprawdę moja drogeria. Już Wam mówię, co tutaj jest. W tym tutaj pudełku znajdują się rzeczy do pielęgnacji ciała. Jak widzicie, nie ma tego za dużo, ponieważ ja muszę mieć jakiś balsam i coś do pielęgnacji biustu, bo lubię o niego dbać osobno. No i więcej mi nie trzeba. Tu mam zapachowe mydełko, że mi tam w szufladzie ładnie pachniało. To jest coś, co dostałam od Nivei, to jest jakaś tam nowość, to jest taka mgiełka, ja Wam ją pokazywałam. Jakaś tam odświeżająco chłodząca z SPF-em 20. Tutaj mam jeden z moich większych ulubieńców, to jest z gołą panią. Po prostu pani ma bardzo ładny pępek. <laughs> Luksusowy jedwab do ciała, to jest Eveline z pompeczką, bardzo fajny produkt, bardzo fajnie nawilża z kwasem hialuronowym. Tutaj mam moje serum z Tołpy do biustu, natomiast zużyłam połowę, ale coś ostatnio nie mogę się do niego przekonać. Coś się zmienił, nie wiem, bardzo długo się wchłania, klei się, no coś niefajnego. A to dostałam na spotkaniu vlogerek, to jest serum do biustu Revitacell i to było w zestawie z peelingiem do biustu. No mam to od 2 dni, więc jeszcze nie wiem co i jak. Tutaj mam, o, mam <laughs> zapas maszynek z Biedronki.
Tutaj mam rzeczy do włosów. Tu mam zrobiony taki spray solny, tutaj mam spray wygładzający z Joanny, bo on zapewnia termoochronę. Tutaj mam suchy szampon z Batiste, którego nie lubię, już końcóweczkę lakieru do włosów Taft. Serum z Joanny Argan Oil. Moja ulubiona odżywka dwufazowa bez spłukiwania to jest Ultimate Repair z Gliss Kur, uwielbiam ją. Moje ulubione pianki to jest zawsze Nivea, tutaj mam tą Volume Sensation, a tutaj mam, słuchajcie, talk do ciała z Mark & Spencer, Cocoa Butter and Vanilla i on kosztował <laughs> 5 zł i to jest po prostu puder, to jest talk. I kiedy nie mam suchego szamponu, a naprawdę mam kryzysową sytuację, czyli nie wiem, raz, dwa razy w roku to się zdarza i częściej, to wtedy mogę sobie sięgnąć po taki talk. Tam z tyłu mam takie rzeczy mniej używane. Tutaj mam zestaw takich sztucznych rzęs z H&M, one kiedyś były przecenione na 10 zł. Tutaj mam jakieś pierdółki do paznokci, takie jakieś tam ozdóbki, też tego nie używałam. No i tutaj mam jeszcze coś, co dostałam właśnie na tym spotkaniu vlogerek, jeszcze tego nie używałam. To jest, słuchajcie, taki z takiego bardzo cienkiego polaru czepek i grzebień, to jest firma Pilomax. I to jest turban taki, który nakładamy sobie, kiedy nałożymy maskę do włosów. No i tutaj mam takie pudełeczko, w którym trzymam rzeczy, które mam w zapasie albo które będę używała później. Tu jest to mydło, które sobie kupiłam dermatologiczne w Rossmannie, one czeka na swoje zużycie. Zapas MB Active, to jest taki suplement diety na pamięć, koncentrację. To dostałam na spotkaniu vlogerek puder ryżowy z Paese, jeszcze dostałam kredkę i co? I pomadkę. Tutaj mam taki podkład w kompakcie ze Smashboxa, Camera Ready Full Coverage Foundation. Mama go kupiła i się nie sprawdza. Na spotkaniu vlogerek dostałam balsam po depilacji z Joanny i tutaj mam krem do depilacji z Joanny, krem BB z firmy AA, jakiś tam krem do rąk. Tu mam taki <laughs> krem, który kupiłam kiedyś za 5 zł Pond's, brązujący, w ogóle nie wiem, co to jest za firma, jeżeli ktoś wie, to dajcie mi znać. Tam mam zapas tego peelingu 5% do twarzy z kwasem hialuronowym. Tutaj mam fajną też rzecz, bo to czekam swoje użycie z Forever Young Elixir, taki na zmarszczki. Chcę używać go na moje zmarszczki mimiczne. No i na tym spotkaniu vlogerek dostałyśmy też torbę z kilkoma rzeczami od Glossy Boxa i tam był między innymi taki kokosowy peeling do ciała, to też czeka na zużycie. Jakaś taka miniaturka maskary z Yves Rocher, to też tam sobie kiedyś zużyjemy, jak mnie natchnie, jak nie zapomnę. I tutaj mam z Pilomax, dostałyśmy maskę do włosów ciemnych taką i jakąś taką.
I jeszcze dostałam taki zestaw do włosów jasnych, natomiast to już odłożyłam, żeby dać siostrze, no bo wiadomo, że ja tego sama wszystkiego nie zużyję. Część rzeczy dałam mamie, więc to nie jest wszystko, co dostałam. W ostatniej szufladzie to już nie są kosmetyki. I tak po prostu przechowuję. To jest cała moja pielęgnacja. Przy biurku została mi tylko kolorówka. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak kolorówkę przechowuję, to po prostu dajcie mi znać, to Wam pokażę. Natomiast dla mnie jest ważne to, że mam tutaj wszystko pod ręką i mogę po prostu sobie tego używać. To jest na takiej wysokości ta szafka, że mi sięga no do połowy uda. Więc równie dobrze mogę sobie tym krzesłem, które mam przy biurku na kółeczkach, podjechać, <laughs> usiąść przy tym. Mogę, że z racji tego, że tutaj mam łóżko, zaraz kładąc się, czy zaraz po wstaniu coś sobie sięgnąć, użyć. Według mnie to jest super i nic nie mam na wierzchu i w końcu mi się nic nie będzie kurzyć, nic mi nie będzie łapać bakterii, zarazków, nie będzie tutaj straszyć, nie będzie to wyglądało jak pokój jakiejś kosmetykomaniaczki, tylko po prostu normalnej dziewczyny, dopóki mi ktoś nie zajrzy w szufladę. Dajcie znać, jak Wy przechowujecie swoje kosmetyki, bardzo mnie to ciekawi. A ja się z Wami żegnam i do następnego. Pa, pa!